Strefy.
Yo, siemanko, z tej strony W T Drakoś, dzisiaj pokażę Wam pięć najbardziej przydatnych trików, żeby wbić do boksa przeciwnika lub żeby go zedytować. Są to, jest to moim zda-, są to moim zdaniem najlepsze triki i każdy może się z tym nie zgadzać. Ostatni trik będzie wymagał R P G, od razu mówię, pewnie każdy, każdy go zna, ale na pierwszym wykorzystamy snajpę. Po prostu włazimy i wskakujemy do boksa. Przejmujemy, edytujemy i zabijamy. To jest pierwszy trik. Jest on w miarę prosty na dojechanie przeciwnika. Kolejne dwa triki będą potrzebowały umiejętności e- edytowania. Zbieramy sobie bronię. Harpun też jest przydatny, od razu mówię. Ponieważ możemy tak zniszczyć komuś, jak walimy komuś R P G, to możemy szybko zniszczyć ścianę i przeciwnik najprawdopodobniej dostanie obrażenia. Drugi trik to będzie wejście do przeciwnika od góry. Jest to całkiem przydatny trik, ponieważ trzeba też na-, uważać, gdy się go wykonuje. To, to jest całkiem ryzykowne. Yy, zam-, yy, zamykamy edycję, żeby ta osoba nie mogła, po-, żeby, bo ta osoba może nas edytować i strzelić. I teraz robimy taki trik. I ta osoba jest w naszym boksie. Możemy teraz robić co chcemy. I możemy tak łatwo tą osobę zabić. Jest to, y, całkiem ryzykowny trik, jak już mówiłem. Musicie też uważać, resetować tą edycję, bo osoba wam może zedytować i łatwo dać headshota, nawet takiego niskiego rangu. O, teraz pokażemy ten trik z R P G-iem, ponieważ mamy go w E Q. Ten trik, y, jest, ten trik używa Kepcio. To jest, y, trik wymagający, y, od góry takie wbicie się. To jest. Wbijamy tak do boksa przeciwnika i robimy tak. Następnie i wbiliśmy. Można też to zrobić bardziej stojąc przy tym rogu i wtedy strzelić. Bo tak troszkę źle zrobiłem, ponieważ mógł, e, od razu się zabudować i bym mógł nie wbić do tego boksa. Czwartym trikiem weźmiemy sobie bronię, tak na szybciutko.
Czwartym trikiem będzie yy, podmiana tej ściany. Yy, zależy jakie tam kto chce jaką ścianę, ten może ją podmienić. Można to zrobić dwoma sposobami. Na przykład, patrzcie, pierwszy sposób to jest zniszczenie heavy i przejęcie, a drugi sposób to jest po prostu zniszczenie. I szybko robimy tak i tak. Potem wchodzimy i edytujemy na różne sposoby. I to jest łatwy sposób, żeby zabić też przeciwnika. Możecie też zamiast od razu, zamiast przez szkło, to będzie w następnym triku, ostatnim już na dzisiaj. To będzie taki trik, tylko weźmie, weźmiemy sobie na szybciutko bronię. Wezmę to P M a już tam. Dobra. E, najszybszy trik, ym, moim zdaniem. Mo-, mogę jeszcze pokazać jeden bonusowo, którego większość z Was może znać. Zrobicie tak, edytujecie i stawiacie podłogę, po czym, y, szybko edytujecie tak i zabijacie przeciwnika. I teraz pokażę Wam ostatni trik. O, okej, bierzemy sobie na szybciutko bronię, tam jakie tam chcemy, żeby po prostu były. Dobra, i idziemy. Ten ostatni trik jest całkiem potrzebny, całkiem trudny. Patrzcie, stawiamy sobie tak, żebyśmy mogli tu mieć i edytujemy tak. I teraz będzie nam się stawiać takie coś. Pewnie się zapytacie, po co to? Ponieważ będzie do tego całkiem niezły trik. Tylko musicie mieć dobrą precyzję. Robicie tak. Przejmujecie i szybko strzelacie. To też jest całkiem przydatny trik. Myślę, że odcineczek Wam się spodobał. Jeśli chcecie więcej takiego typu materiałów, to zostawcie lajka i subika na moim kanale. Jeszcze, że, jeszcze dzwoneczek, żeby nie przegapić filmów, które będą się pojawiały. Spróbuję te, te filmy robić regularnie. No to widzimy się w następnym odcinku. Cześć!